Cześć. Dzisiaj kolejny bardzo łatwy i przydatny dla każdego przepis. Zrobię złote mleko. Cóż to takiego? Napój przeciwwirusowy, przeciwzapalny. Myślę, że przydatny dla każdego, nie tylko zimą. Co będę potrzebował? Potrzebować będę około litra mleka kokosowego. Ja zamiast mleka kokosowego użyję wiórki. 100 gram wiórków. Zaleję litrem wody. Do tego dodam siemię lniane, około 20 gram. Przyprawy. Pieprz, kurkuma i imbir. Wszystkiego około 5 gram. I oczywiście miód, najlepiej gryczany, z 50 gram. Całość musimy dokładnie zblendować. Szybkie obroty, około minuty. Po minucie napój jest gotowy. Bardzo dobry, przede wszystkim bardzo zdrowy. Szczerze polecam. Dziękuję.